Wybitne dzieło.
Napadliście na profesora Roszkowskiego, z błotem go zmieszaliście w tym T V N-ie.
Wielki podręcznik.
Doprowadziliście do hejtu niewiarygodnego na pracowników wydawnictwa.
Niesamowite emocje.
Za prawdę zawsze się płaci wielką cenę. Prawda zawsze dużo kosztuje.
To już czas na drugą część omówienia hit. I zaczniemy od czegoś, czego w tej książce jest bardzo dużo. Zaczniemy od Jana Pawła drugiego. Ale tylko rozważcie zostawienie suba i lajka, to wam się będą filmy wyświetlać. Dzięki. Bo serio, jest wciskany wszędzie. Jest sobie taki rozdział o gospodarce i o cyfrowych gigantach, które może dostały za dużo władzy w naszych dzisiejszych czasach. Temat aktualny, temat słuszny, taki, który faktycznie warto poruszyć w tego typu podręczniku i jest to okej, wiadomo, można się przyczepić do egzekucji w niektórych elementach, ale co do zasady też nie ma co się czepiać. Aczkolwiek pewne wątpliwości może budzić dobór konkretnie najlepszych możliwych autorytetów w kwestii wolności słowa i w kwestii, no właśnie tego tematu. Tu wkraczamy znów w niezwykle ważny obszar rozważań na temat wolności i rozumienia jej zakresu. Teorii na ten temat jest dziś mnóstwo. W sumie tworzą gmatwaninę. W takich sytuacjach najlepiej naświetlają sprawę słowa najprostsze. I takie spotykamy w nauczaniu jednego z największych myślicieli naszych czasów, świętego Jana Pawła drugiego. Na zakończenie podróży apostolskiej do Niemiec powiedział on dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w miejscu symbolicznym przed bramą brandenburską. Tak, i tutaj teraz leci cytat z papieża i to taki cytat na całą absolutnie stronę, który podsumowany jest słowami. Prosto i wyczerpująco. I serio, my, my rozumiemy wiele, nie? Ale nazywanie od razu papieża jednym z największych myślicieli świata naszych czasów, to brzmi jak trochę dużo chyba jednak, tak jakby zaryzykujemy to twierdzenie, ale dobra, nawet jeśli nie, nawet jeśli ktoś uważa, że to jest największy myśliciel, nawet największy. Spoko, w sumie okej. Bardziej fascynuje nas fakt pokazania tego, jak bardzo papież jest najważniejszą rzeczą na świecie, na takim, wiecie, czysto poziomie, że mamy dział, rynek i wolność, z ważnym tematem, wolności słowa. I papież jest jakby najlepszym możliwym autorytetem od wolności słowa. Jakby to, to jest absolutnie top. I jeszcze do tego wszystkiego, to, to, to jest w ogóle, ten cytat jest na całą stronę i to jeszcze pod ryjem Elona Muska, nie wiem, w sensie cała strona dosłownie odtąd dotąd jest ten fragment. Czy naprawdę to są najprostsze możliwe słowa na nazwanie wolności słowa? To jakby to, to jest to najprostsze, co, do czego można się odwołać w podręczniku dla pierwszej klasy liceum. Chociaż zdecydowanie nie jest to jedyny zarzut, który w tej sprawie można zrobić. Tylko do następnego musimy zrobić wam bardzo dziwne wprowadzenie. Widzicie, dawno temu, przeglądając martwą platformę społecznościową, jaką jest Facebook, natknąłem się na pewien fanpage piłkarza, ale jakby dziecka piłkarza. W sensie nie, że dziecka piłkarza, tylko piłkarz, który jest dzieckiem. No i ten fanpage jest prowadzony przez rodziców tego dziecka, no i tam ma trochę obserwujących, no i opisuje się tam jego przygody, perypetie i to, jak mu idzie granie w piłkę nożną. No i teraz zapytacie, ale czemu nam to mówisz? Co, kto pytał? Jakby rozumiem to, rozumiem to. No i to jest słuszne pytanie, ale żeby ten punkt, który chcę zrobić, można było zrobić, to muszę wam przeczytać przykładowy post z tego fanpage'u. I to są oczywiście publiczne informacje, ale jakoś tak mamy takie poczucie, że wolimy ocenzurować imię i tamte kluby, żeby jakby to nie było takie proste zweryfikować, kto to. To nie jest nic tajnego, ale jakoś tak mamy takie odczucie, więc słuchajcie. Kolejny udany występ naszej drużyny w Deichmann Cup. Na pięć meczów wygrywamy cztery i tylko raz przegrywamy. Gra Akademii naprawdę dobra. Brawo! Po raz kolejny gra wygląda bardzo dobrze. Powoli widać już zmęczenie sezonem, ale niebawem koniec. Udało mu się strzelić bramkę z rzutu rożnego. Lewa noga. Z prawej nogi z rożnego też prawie weszło, ale w ostatniej chwili zostało dobite przez kolegę. Prawdopodobnie bez tej dobitki też by wpadło. Ponadto dribbling, wysoki poziom, świetne podania przez kilka linii, bardzo dużo widzi na boisku, w dodatku obydwie nogi na takim samym poziomie. Dobra, i dlaczego w ogóle przeczytałem wam ten post? No bo teraz zobaczcie, jak pan profesor opisuje Jana Pawła drugiego. W drugim Soborze Watykańskim bardzo ważną rolę odegrał biskup Karol Wojtyła z Krakowa, który w czasie soborowym uzyskał nominację arcybiskupa i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku objął funkcję metropolity krakowskiego. Uczestniczył we wszystkich sesjach, a jego wystąpienia po łacinie robiły na wszystkich wrażenie i miały duży wpływ na końcowe dokumenty. Brał bezpośredni udział w opracowaniu konstytucji duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym oraz deklaracji o wolności religijnej. Wygłosił referat na tak kluczowe tematy jak wolność religijna, dialog Kościoła ze współczesnym światem, powołanie świeckich i reforma liturgiczna. Zyskał u wszystkich duży szacunek i stał się postacią rozpoznawalną w całym Kościele. Nie tylko w nim. Czy tylko dla mnie to brzmi prawie tak samo? I nie zrozumcie nas źle, my nie mamy żadnych zarzutów do tego fanpage'a, nie? No to jacyś rodzice prowadzą dumni ze swojego dziecka mu fanpage, spoko, nie? W sensie, okej, git, fajnie, fajnie. Spoko. Ten język tam nawet pasuje, nie? Do pewnego stopnia. Bo to na koniec dnia jest jednak tylko mówienie, że wiecie, ktoś fajnie podaje piłkę i tak dalej. Spoko, rozrywkowe, okej, fajnie się czyta. Też przez czytanie tego mówię fajnie cały czas w ogóle, super. Ale fakt, że profesor w podobny sposób w podręczniku do liceum opisuje Jana Pawła drugiego, jest w tym coś po prostu dziwnego, czego my nie umiemy nazwać. Strasznie chcieliśmy wam pokazać, jak traktuje Jana Pawła drugiego no właśnie profesor Roszkowski. Taki dziwny trochę sposób. I ja naprawdę nie wiem, jak wam wytłumaczyć to uczucie, ale myślę, że po prostu może niektórzy z was je czują i rozumieją ten mój problem. Ale my musimy sobie w tym miejscu coś wytłumaczyć.
Stoimy na górce papieskiej, bo w tym filmie my nie chcemy śmiać się z papieża, to, to naprawdę nie jest nasz cel, serio. Po pierwsze nie chcemy, po drugie trochę się boimy pozwu od Ziobry, więc yy, no my tak w imieniu tego, żeby nikt się nie obraził, nie? I żeby ten, to, to my róże tutaj. I to naprawdę nie jest o papieżu, tylko o podejściu pana Roszkowskiego, serio. No to jak mamy jasną sytuację, to możemy iść dalej. W ramach pokazywania wagi papieża nadawanej mu przez ten podręcznik polecimy z kolejnym statem, z którego dowiadujemy się, że papież trząsł polityką międzynarodową. W październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku goszczący w U S A Jan Paweł drugi wygłosił przemówienie na forum Zgromadzenia Ogólnego O N Z w Nowym Jorku, podkreślając przyrodzony charakter wolności i praw człowieka oraz ich znaczenie dla pokoju światowego. Papież rodem z Polski szybko stał się autorytetem nie tylko religijnym, ale moralnym dla wszystkich narodów. W każdym kraju, gdzie przybywał, z apostolską pielgrzymką witały go owacje i wielka sympatia milionów ludzi. Strasznie dziwna intonacja. Pochodzący ze zniewolonego przez komunistów kraju, a ponadto obdarzony osobistą charyzmą, stało się dla wszystkich ludzi symbolem zwycięstwa nad zakłamaną ideologią, prawdy nad kłamstwem, wolnością nad niewolą. Jego głos zaczął się liczyć także w światowej polityce, choć Watykan bezpośrednio w nią się nie angażował. Dziwna składnia na koniec. Ta, bo my trochę siedzimy w tej polityce i musimy przyznać, że nie obserwujemy na co dzień jakiegoś wielkiego wpływu, tudzież dziedzictwa papieża w sferze polityki międzynarodowej jakoś tak ultra mocno. I my czajmy, że w Polsce papież jest bardzo ważną postacią, nie, nie negujemy tego. Ale to też no, chyba zachowajmy jakieś proporcje, nie? No, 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 zrobił przemówienie w O N Z-cie, no spoko, no papież Franciszek ostatnio też robił. Prze-, nie wiem, no witano go w wielu państwach owacjami, no, no tak, to w sumie wielu papieży się wita w ten sposób, nie? Tam wielu w ogóle też głów innych kościołów pewnie. Czy, czy na pewno to jest aż tak ważne? Czy to jest aż tak znamienne i aż tak wyróżnia papieża Polaka wśród innych papieży? Ale to jest chyba ta kwestia tej potrzeby niektórych ludzi, aby budować tą legendę i te wszystkie pomniki, nie? To, to chyba jest po prostu spięte właśnie z tą częścią. Chociaż na koniec dnia to wszystko, co wam mówimy, jest też ciekawe, bo nawet nie ma znaczenia, czy papież Polak był tak wielką postacią, jak to się przedstawia w tym podręczniku, czy nie był. Bo podtekst tego wszystkiego jest prosty. Stworzyć z papieża faktycznie wzorzec do naśladowania, stworzyć współczesnego herosa, stworzyć idola dla nastolatków, można powiedzieć taki, wiecie, role model. I my uważamy, że ta próba nie jest y, najlepszą próbą na świecie i może się nie uda. I biorąc pod uwagę Do jakiej grupy docelowej ten podręcznik jest celowany, odnosimy wrażenie, że jest szansa, że duża część z tych osób to z papieża dosłownie robi żarty od dłuższego czasu. I ten poziom pompatyczności, i ten poziom wywyższania, i ten poziom pokazywania największego człowieka w historii może to bardziej nasilić, niż sprawić, że ludzie będą mieli takie, o, faktycznie. Jakaś taka nasza po prostu luźna sugestia i obserwacja. Ale dobrze, skończmy z tym, przejdźmy do następnego fragmentu. Bo tutaj na chwilę przestaniemy omawiać podręcznik na poziomie fragmentów, a zrobimy takiego bardziej klasycznego orba, gdzie ja stoję na green screenie, opowiadam wam pewną historię związaną z polityką, w tym wypadku z taką polityką ministerstwa, konkretnie edukacji. Czasami na tym kanale, kiedy nie ma akurat okresu ogórkowego, to opowiadamy o tym, że o, jakaś ustawa przechodziła w taki, a nie inny sposób i ten obraził tego i to jest całkiem zabawne. Zdarzały nam się takie filmy. No i tego dawno nie było, no bo wiadomo, Sejm nie obraduje i te sprawy. Na szczęście hit dowiózł. Bo widzicie, podręcznik, żeby mógł zostać użytkowany, musi przejść recenzję. Dwie merytoryczne i jedną recenzję językową, poprawności polszczyzny. No i te merytoryczne przeszedł git, okej. Ale recenzja językowa już nie była taka prosta. No bo typ, który tą recenzję pisał, tak stwierdził, że no językowo to ten podręcznik tak średnio bym powiedział. Ja tu muszę zaznaczyć, jestem absolutnie beznadziejny w pisaniu w język polski. Jestem absolutnie dramatyczny, naprawdę. Kto śledzi Instagrama, ten czasami widzi te wytwory. Ale nawet ja, czytając ten podręcznik, dostrzegam takie, coś jest nie tak. Niektóre te zdania wyglądają troszeczkę dziwnie, ale ten recenzent językowy odpalił się nie tylko w kwestii języka, ale też trochę treści. No i nie przepuścił podręcznika, no i pytanie brzmiało, co teraz zrobić? Odpowiedź A. Zrezygnować z podręcznika. Odpowiedź B. Poprawić błędy językowe i jakoś wybrnąć z sytuacji. Odpowiedź C. Wysłać do następnej recenzji, która zmiażdży pierwszą recenzję. Odpowiedź D. Stworzyć jakiś inny podręcznik, w którym wszystkie środowiska mogłyby się wypowiedzieć, nie byłoby takich kontrowersji. Oczywiście, że odpowiedź C. Gratulujemy, wygraliście milion złotych. No więc tak, przekazano to innemu recenzentowi, który faktycznie zmiażdżył pierwszą recenzję. Ale tak wiecie, naprawdę zmiażdżył też w ogóle pierwszego recenzenta. Drugi recenzent na przykład sugeruje, że pierwszy recenzent nie wytykał błędów ortograficznych, żeby, cytat, uwalić podręcznik. No i wiecie, to faktycznie mógł być pstryczek w nos wymierzony w ten podręcznik, ale z drugiej strony, jeśli zarzucamy komuś, że ani wyłapałeś błędów ortograficznych, mówiąc słowo uwalić w oficjalnej dokumentacji, to też tak dziwnie, nie? Więc takie Spidermany na siebie trochę wskazują. Ale to bez znaczenia, bo teraz przejdziemy do naszej ulubionej części tego bifu. Bo uzasadnienie używa czasem mocnych słów. Krytykowane w domyśle przez pierwszego recenzenta są używane w tekście sformułowania lewak, lewacki. Wiem, że to niemiłe dla określonych kręgów inteligencji sformułowania, jak oświeca nas recenzent według słownika W S J P, pan, pejoratywne. No tak. Jednak to nie znaczy, że obraźliwe, a między lewakiem a lewicowcem jest poważna różnica i potrzeba precyzji wyrażenia się zmusza nas niekiedy do używania określeń Pejoratywnych. Bo ta dyskusja bardzo szybko zeszła z językowych kwestii na spór światopoglądowy. To jest w ogóle też znamienne dla tego podręcznika, tak w kontekście jakichś tam podziałów. I faktycznie też obiektywnie rzecz biorąc, nie? Pierwszy recenzent też chyba troszeczkę wyszedł ze swoich butów recenzowania tylko języka i zaczął lecieć ideologicznie, ale też drugi dla jasności no nie pozostaje mu absolutnie dłużny. Pierwszy recenzent napisał: podręcznik powinien cechować się pluralizmem idei i poglądów, a nie prezentować jednostronną wizję kultury i świata, w tym wypadku w wydaniu katolicko-konserwatywnym. I teraz analiza tego fragmentu przez drugiego recenzenta. Może ten pluralizm powinien dopuszczać krzywienie także anarchizmu, nazizmu, komunizmu i rasizmu? Na szczęście o kierunku wychowania decyduje państwo. Ten zarzut zawiera wiedzę jedynie o preferencjach rzeczoznawcy. Bo to, bo to jest bitwa profesorów, nie? Która dzieje się na państwowej dokumentacji. I to bitwa profesorów zajmujących się poprawną polszczyzną. My naprawdę widzimy oczami wyobraźni, jak oni stoją naprzeciwko siebie w cylindrach, monoklach i tak dalej, zdejmują białe rękawiczki i tak uderzają po twarzach, mówiąc motyla noga co, co, co jakiś czas. To jest niesamowite. My byśmy strasznie chcieli zobaczyć beef tych dwóch profesorów, którzy będą, wiecie, nie wiem, tak w rapowej konwencji trzynastozgłoskowcem lecieli, czy coś w tym stylu. To serio byłoby super, gdyby było w internecie i to mogłoby się zarąbiście oglądać. Boxdel, to jest nasz pomysł. Albo mamy tantiemy, albo my to robimy. W sensie nie wolno tego. Nie, nie. Nie, to nie. Więc już na tym etapie zrobiło się zabawnie, ale to oczywiście nie jest wszystko a propos dopuszczania tego podręcznika do użytku, no bo to, to byłoby za mało. Na przykład minister Czarnek, który absolutnie mówi, że to nie on jest odpowiedzialny za podręcznik, to, to on tutaj nie ma z tym żadnego związku, jest po prostu ministerstwem i on nie ma żadnego wpływu na to, co się dzieje. Zauważył, że podręcznik może nie za bardzo być sukcesem, więc stwierdził, że walnie taki lunch, wieczorek, konferencję z udziałem nauczycieli, na którą ministerstwo wydało sto dziesięć tysięcy złotych, czyli de facto promowało podręcznik prywatnej firmy, tak, no bo to jest wydawnictwo, za państwowe pieniądze, żeby na pewno ludzie go używali. Eee, okej. Tak a propos argumentu o tym, że nie, my w ogóle go nie promujemy, my tu, tu neutralnie, po prostu podręcznik dopuszczamy, tylko to. Do tego trochę nieładnie wygląda fakt, że kiedy inny podręcznik został zgłoszony do ministerstwa, żeby być obiektywnym i dla prawdziwości później, znacznie później niż ten pierwszy, ale jednak no, na recenzentów, wyznaczenie recenzentów czekał szesnaście dni. No a ten Roszkowskiego, czyli nasz podręcznik do hitu, nasz podręcznik do hitu, czekał cztery dni, co jest no, pewną różnicą. Szczególnie przy tak napiętym grafiku i tym, że no naprawdę trzeba było się śpieszyć z tym wszystkim, żeby zdążyć wysłać to do szkół i wydrukować i tak dalej. Serio mamy wrażenie, że ministerstwu zależało, żeby tylko jeden podręcznik mógł być tym prawdziwy. A dla jasności dalej też jest zabawnie, bo Czarnek odpowiada bardzo mocno wszystkim tym, którzy z podręcznikiem się nie zgadzają, nazywając ich hejterami, mówiąc, że są gorsi niż komuniści i że tak naprawdę oni chcą zniszczyć pana profesora Roszkowskiego. To jest zaszczuty, biedny człowiek i on walczy o naszą wolność, ideę i tak dalej, ale zobaczcie, źli ludzie go atakują. My, my nie wiem, bo o nas nie mówi też dla jasności, on jednak głównie mówi o Platformie i T V N-ie, ale no jakby czujemy, że gdzieś tam, gdyby o nas wiedział, o naszym istnieniu, to może myślałby też tak jak ona. Tak jakby my naprawdę, my nie, my, my nie hejtujemy w tym filmie, nie? Jakby my nie hejtujemy w tym filmie, my wyrażamy swoją opinię. I, i co ważne, analizujemy słowa, które y, są ten, więc nie, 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 w sensie No nie podoba nam się to tak, że pan minister wychodzi i mówi, jak się ktoś nie zgadza, to jest hejterem i jest zły. To, to tak nie działa. No ale żeby jakoś panu Roszkowskiemu pomóc, no bo jest taki atakowany, a też podręcznik chyba się nie najlepiej sprzedaje, bo mało kto chce z niego korzystać, no to jednak stwierdzono, że trzeba coś z tym zrobić. I tak właśnie Poczta Polska oficjalnie poinformowała, że będzie sprzedawać swój podręcznik, nasz podręcznik, nasz podręcznik w swoich placówkach. I to jest niezły pomysł tak naprawdę. Znaczy, okej, rzadkością jest, żeby na poczcie sprzedawać podręczniki chyba, ale uważamy, że w sumie pasuje. Jakby ta stylistyka i ta treść bardzo pasuje, żeby stać obok tych wszystkich rzeczy, które są teraz w pocztach. Nie wiem, kiedy ostatnio byliście, mi się zdarzyło jakieś dwa miesiące temu, to wiecie, te przepisy, te jakby cukierki, jakieś pstrokate rzeczy. Podręcznik się tam odnajdzie. Całkowicie nieironicznie odnajdzie się tam. Ale dobrze, zostawmy już konwencję zwyczajnego orba, wróćmy do tej zwykłej. Czas na kolejną sekcję fragmentów pod tytułem Zgniły Zachód. Mówiliśmy wam już, że wrogiem pana profesora jest zgniły Zachód. Atakowany jest za wiele rzeczy. Za liberalizm, złe wartości, nieposzanowanie tradycji i tak dalej, i tak dalej. Tego jest masa. Ale takim głównym chyba zarzutem, który pan profesor do zgniłego Zachodu ma, jest próba ekspansji tych idei na Polskę. Do Polski szybko przeniknęła moda na muzykę zespołów The Beatles, The Rolling Stones, którzy koncertowali w Warszawie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku oraz kolejnych fal muzyki rockowej następnych lat. Mało kto z młodego pokolenia mógł jednak rozszyfrować słowa tych przebojów z uwagi na bardzo rzadką znajomość języków obcych, poza obowiązującym rosyjskim oczywiście. Dlatego często zawarte w tych przebojach obrazoburcze treści nie zmieniały szybko obyczajów młodzieży. Ówczesne prywatki były najczęściej jedynie okazją do tańców. Alkohol był spożywany w umiarkowanych ilościach. I ten fragment możecie kojarzyć, więc pozwólcie, że rozłożymy go y, trochę bardziej na czynniki pierwsze. Niejako teza wysuwana przez profesora jest taka, że do czasu pojawienia się u nas y, w Polsce tego typu wzorców, ogólnie rzecz biorąc na domówkach nie tutaj nie przesadzało się z alkoholem, y, albo w domyśle młodzież była jednak spokojniejsza, albo w domyśle w ogóle piło się mniej alkoholu. No i tego typu wzorce właśnie później zaczęły źle, ogólnie źle wpływać na społeczeństwo, czego jakoś jeden z przejawów będzie rozpijanie. No więc sprawdziliśmy to i <laughs> nam się to trochę nie zgadza wszystko, co pan profesor tutaj tłumaczy i twierdzi. No bo w tekście pada sześćdziesiąty siódmy, czyli de facto mówimy o właśnie takim początku lat siedemdziesiątych, końcu lat sześćdziesiątych. No więc tak można zakładać, że skoro ci ludzie tego angielskiego nie znali, no i te, te, te wzorce jeszcze nie zdążyły ich zniszczyć, no to tak naprawdę, no co, ewentualnie pod jakiś koniec lat siedemdziesiątych to zaczyna faktycznie, faktycznie gdzieś tam działać, nie? No tak, tak można by zakładać. No to zacytujemy wam teraz fragment artykułu z Polskiego Radia, też dla jasności Polskie Radio, czyli spółki Skarbu Państwa, czyli raczej po stronie pana Roszkowskiego, tak? W sensie to nie są obce pomioty, no, zrozumiecie, czemu tak teraz mówimy. A to w dalszej części filmu. Yy, fragment. Na początku lat pięćdziesiątych statystyczny Polak wypijał rocznie jeden przecinek pięć litra alkoholu w przeliczeniu na czysty spirytus. Pod koniec lat siedemdziesiątych było to już osiem przecinek sześć litra. Mówił w dwójce profesor Krzysztof Kosiniak, autor monografii Historia pijaństwa w czasach P R L, polityka, obyczaje, szara strefa, Patologia. A jeśli chodzi o konkretnie prywatki i osoby młode, no to dalszy fragment. Po pierwsze, dominującym alkoholem spożywanym przez Polaków stała się czysta wódka. Obniżył się wiek konsumpcji i coraz częściej pito według standardu, który streszcza się w haśle dużo, często i mocno. No i to już tak wygląda, że jednak ten problem ze wzrostem mieliśmy przez dłuższy czas i chyba niekoniecznie oznacza to, że właśnie przez to, że pojawiły się The Beatles i The Rolling Stones, to to się zaczęło dziać. Ale nawet jeśli założymy, że tutaj ta teoria i to właśnie przez nich, to co robi ten gigantyczny spadek spożycia wódki z lat osiemdziesiątych do lat dwutysięcznych? Czyżby w czasach, gdzie takiej muzyki zagranicznej, kultury i tak dalej było jeszcze więcej niż wcześniej, a do tego zauważmy, coraz więcej osób pewnie znało angielski, więc też ta kultura miała jeszcze większe przełożenie, to, to dlaczego wtedy akurat zaczęło spadać? I my byśmy zaryzykowali teorię, że może chodzi jednak o to, że zmieniał się ustrój i wiecie, ludzie mieli na przykład nadzieję, że będzie lepiej. Czy było, czy nie było, to już, to już my w ogóle się nie dyskutujemy o tym, nie? Nie, nie będziemy rozmawiać tutaj o końcu P R L u, ale no, pewnie mieli nadzieję, że będzie lepiej. To jest w ogóle cały zarzut, bo wydaje nam się, że nawet jeśli, nawet jeśli The Rolling Stonesi mieli jakiś wpływ na spożycie wódki w Polsce, to to raczej nie jest top jeden czy top dziesięć powodów, które warto wymienić w tego typu podręczniku. Wydaje nam się, że jednak, wiecie, używki często pojawiają się w społeczeństwie, kiedy jest źle, kiedy są problemy społeczne. Końcówka P R L u pewnie by na to wskazywała, że to mogły nie być najlepsze czasy, więc to chyba to trzeba wymienić jako pierwsze, a nie zwalać wszystko na zgniły Zachód, który, wiecie, wysłał nam złą muzykę, która miała rozpijać młodzież, która, przypomnijmy, nie piła na prywatkach, nie to co teraz. Ale idźmy dalej. Dla wprowadzenia do kolejnego fragmentu. Tutaj pan profesor Roszkowski tłumaczy nam, że Francuzi przecież też mają nacjonalistyczne zapędy, bo nazywają samych siebie wielkim narodem i e, o nich media tak źle nie mówią i w ogóle to nikt o tym nie wie. No, no tak, nacjonalistyczne zapędy i Francuzi nowe, nie znałem. Ale w tym kontekście buduje coś ciekawego. Czy w takim kontekście jest uzasadnione mówić o znacznie skromniejszych mieszkańcach naszego regionu Europy, w tym o Polakach, jako o nacjonalistach? A tak w samej Polsce często określa nas obca telewizja i tak o nas piszą gazety nad Wisłą. Znamienne, że są to wszystko publikatory należące do zagranicznych właścicieli, a więc reprezentujące obce interesy. Działają w Polsce na zasadzie swobody gospodarczej, jakiej nie doświadczają media w ich macierzystych krajach. Trzeba mieć tego świadomość, bowiem zagraniczne media funkcjonujące w Polsce są bogate, niektóre nawet bardzo bogate. Dysponują supernowoczesnymi środkami przekazu informacji, mają olbrzymią przewagę nad mediami niezależnymi czy publicznymi. Podsuwają nam przeróżne przekazy, wiadomości, opinie, choć o to wcale nie prosimy, dostajemy to w pakiecie za darmo. Czy jednak naprawdę za darmo? Otwieramy smartfon i od razu wita nas jakaś informacja, na przykład o pogodzie, ale nie tylko. Możemy poznać czyjąś opinię, choćby na temat Marszu Niepodległości, oczywiście negatywną, na temat polskich patriotów, oczywiście krytyczną, na temat wiary, oczywiście wątpiącą, na temat zachowań etycznych, oczywiście podważającą tradycyjną moralność. Są to tylko ciekawostki, wiadomości pozornie niewinne, ale wyraźnie Ukierunkowane. Sączone każdego dnia mają za zadanie urabiać naszą opinię także na tematy światopoglądowe i narodowe oraz tworzyć bazę pod nasze przekonania polityczne. To, co samo nam się nasuwa w nowoczesnych nośnikach informacji, de facto nigdy nie dzieje się samo. Zawsze ktoś stoi za informacją, którą otrzymujemy, nie prosząc o nią. Ktoś ją nam posyła w jakimś celu. Czy robi to po to, żeby po prostu zaspokoić naszą ciekawość? Cóż by z tego miał? Poza kosztami. Dobra, dobra, kilka rzeczy do tego, my się damy złapać i odpowiemy na retoryczne pytanie. Wiemy, że tak się nie robi, ale też nie można tego traktować w ten sposób, że jak zadam retoryczne pytanie, ta pułapka i nikt nie może mi odpowiedzieć na to, co powiedziałem, bo ha, jest retoryczne, więc nie zrozumiałeś tego. Nie, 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 my odpowiemy. Trzeba to rozbijać, więc co mają poza kosztami? No poza kosztami, no musimy poinformować pana profesora, że mają przychody z reklam, ale też z abonamentów, subskrypcji i tak dalej, i tak dalej. No to jakby mają przychody z tego. I my się, wiecie, zgadzamy, no media nie pracują po to, żeby zaspokajać naszą ciekawość, znaczy trochę też, ale to jest tylko środek do celu, jakim są pieniądze, które chcą zarabiać. A ci podsuwacze, o których pan profesor mówi z kolei, no też nie robią tego za darmo, tylko robią to właśnie dlatego, żeby nam coś sprzedać, żebyśmy zostali na ich platformie, żebyśmy byli zainteresowani, żebyśmy kliknęli, żebyśmy wyświetlili więcej reklam, bo więcej reklam oznacza więcej pieniędzy. Tak to działa. Mogą też te informacje podsuwać właśnie dlatego, że firma, która wyprodukowała te informacje, zapłaciła za to, bo chce dotrzeć szerzej, bo chce wyświetlić reklamy, bo chce sprzedać abonament, bo chce sprzedać inny produkt. Tak to działa. Oczywiście mieliśmy jakieś Cambridge Analytica, tylko to jest zupełnie coś innego i trochę nie ma związku z tym, o czym mówi pan profesor, bo to, to jakby nie były jakieś informacje i tak dalej, tylko to były spreparowane konkretnie posty. Okej, tylko to, to nie do końca tak działa na naszym feedzie codziennie, to były wybory w Stanach Zjednoczonych, nie? To trochę inny vibe. I my nie ukrywamy, zaczynamy trochę wątpić, czy to było retoryczne pytanie, bo może pan profesor naprawdę pyta. Nie wie, jak działa w internecie monetyzacja reklamami. To nie jest aż takie proste, nie? W sensie spoko, bo to rozumiemy, aczkolwiek nie wróży to dobrze, jeśli chodzi o rozdziały dotyczące gospodarki, tak tylko zaznaczam. Ale przejdźmy dalej, bo też no, nie oszukujmy się, teoria pana profesora brzmi ciutkę spiskowo, nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, tak troszecz, troszeczkę tylko, bo też nie należy przesadzać, to, to jest jakieś zagrożenie, ale jednak jest to mimo wszystko ubieranie takiej połowy foliowej czapki na głowę. I też gdyby ta teoria była prawdziwa, że wiecie, są tylko te złe media i one są bardzo bogate i nikt nie może z nimi konkurować, to wszyscy dostawalibyśmy te same informacje, nie? A w dzisiejszych czasach jest raczej problem z polaryzacją. I nam się wydaje, nam się wydaje, że pan profesor ma trochę racji w tym, że media przedstawiają opcję świata jakąś, nie? Mają jakąś linię narracyjną. I to jest prawda, tylko to nie jest tak, że są jedne media, które ją podają, tylko są po dwóch stronach takie media i one podają, okej, swoje wizje świata, ale w ramach bycia jednym medium. I tak się wpada w bańki informacyjne i tak dalej. To nie jest tak, że jest jedna narracja, która jest pchana całemu światu, tylko właśnie są różne narracje i różne te, te są bardzo nieobiektywne w tych narracjach. Oczywiście. Więc ten problem trochę występuje, ale wydaje nam się, że pan profesor mija go, stwierdzając, że tylko jedna strona to robi, a druga nie ma takich możliwości, tego w ogóle nie robi. Co, co jest trochę nieprawdą. Przejdźmy dalej do tych zagranicznych mediów teraz. To na pewno na początku zgadzamy się do tego, że gdybyśmy mówili o mediach z Chin czy Rosji, tego typu państwo, to wiadomo, one mają absolutnie swoją agendę i lecą i no, są podległe pod swoje rządy i swoje idee. To, to w pełni się zgadzamy, tylko chyba nie o takich mówimy, nie? Mówimy o zachodnich. Bo po pierwsze, należy pamiętać o tym, że okej, zagraniczne media mają zagraniczny kapitał. Jak najbardziej się zgadzamy.
Ale już stwierdzenie, że one piszą o nas, tak jakby one nie były, wiecie, związane w ogóle w żaden sposób z Polską, w naszej opinii jest trochę nadużyciem i manipulacją. Bo należy zadać pytanie, kto pisze w tych mediach? No i piszą raczej Polacy. A jeśli mi w to nie wierzycie, no to też można się zapytać, kto jest redaktorem naczelnym. I tutaj zacytujemy artykuł dwudziesty piąty punkt drugi ustawy Prawo prasowe. Miałem nadzieję, że po zdaniu jej na studiach nie będę musiał w to więcej zaglądać, ale kto się spodziewał. Redaktorem naczelnym dziennika lub czasopisma może być osoba, która ma pełną zdolność do czynności prawnych, posiada obywatelstwo polskie i nie jest pozbawiona praw publicznych. A redaktor naczelny jest osobą odpowiedzialną prawnie za to, co się w gazecie dzieje, czyli jak coś się złego stanie, ktoś opublikuje jakieś, wiecie, kłamstwa i tak dalej, to redaktor naczelny ponosi tego odpowiedzialność, na przykład karną, tak w imieniu jakby, nazwijmy to, gazety, właśnie, właściwie to swojej, nie? Więc można by zasugerować, że skoro ta osoba musi być Polakiem, musi być Polakiem, bo mamy to obywatelstwo polskie musi mieć, no to nie do końca obcy ludzie piszą o Polakach w tych gazetach, które mają zagraniczny kapitał, tylko Polacy piszą w tych gazetach. To jest już ważnym rozróżnieniem, już troszeczkę mniej strasznie wygląda, nie? Tak jakby na pierwszy rzut oka. I teraz kwestia reprezentowania obcych interesów. I to, to jest fragment, z którym akurat nie ukrywamy, mamy pewien problem. Bo to też nie jest tak, że chcemy go wywalić w całości, mówiąc, o, obce media nigdy by tego nie zrobiły, nigdy nie były, nie miałyby swojej narracji powiązanej jakoś ze swoją polityką. To byłoby nadużycie, zdecydowanie. Tylko wiecie, bo media w tych innych państwach, tak samo zresztą jak w Polsce, bo to też jest inna kwestia, to jak nie są publiczne, nie, to są prywatne. Jak są prywatne, to albo należą do bogatych ludzi, albo do jakichś grup kapitałowych i tak dalej, i tak dalej. No i teraz trzeba by się zastanowić nie nad tym, jaka jest linia tych państw innych, tylko linia konkretnie osób, tudzież grup, które nimi zarządzają. I w tym kontekście trochę nie rozumiemy, jaka jest różnica między zagranicznymi mediami, a polskimi mediami, jeśli są trzymane przez jakąś jedną osobę, jakąś jedną grupę inwestycyjną i tak dalej. Na koniec dnia zaufajmy chciwości. Ci ludzie są chciwi, chcą dostać pieniądze. Więc wydaje nam się, że jednak robią to, co się sprzedaje, bardziej niż reprezentowanie interesów swojego państwa w Polsce. Czasami to się pewnie może zgrywać, okej, ale czasami pewnie nie. Więc ten problem, on istnieje, ale on nie istnieje na poziomie tego, że złe zachodnie państwa narzucają Polsce, co ma myśleć, tylko bardziej są osoby, które mają taką władzę i taką kontrolę, a nie do końca jest to kwestia państw, nie? W sensie najprostszy przykład, no bo my robimy kanał o polityce, nie? Zdarza nam się na przykład czytać, wiecie, przetłumaczone niemieckie artykuły dotyczące ich sytuacji wewnętrznej. I na przykład, wiecie, no tam S P D, czyli obecnie partia rządząca, dostaje straszny opiernicz od mediów w Niemczech. I to taki, taki naprawdę srogi. I nie za bardzo ktokolwiek ich tam broni. Jak we Francji były wybory, no to też nie było tak, że tam wszyscy mówią, o Macron super, a Le Pen zła. Nie, nie, to też tak nie wygląda. Media ogólnie w dobrze działających demokracjach często nie mają problemu z tym, żeby jechać po swojej partii rządzącej albo po wszystkich partiach, nie? Więc to też nie jest do końca tak i to jest bardzo taka... No to jest bardzo jednoznaczna opinia pana profesora, z którą nie wiemy, czy się zgadzamy do końca. Wiecie, nie każdy jest Węgrami. Teraz przejdźmy do bogactwa, bo to też jest kolejna rzecz, bo te media zachodnie są bardzo bogate, a polskie są biedne i nie mają możliwości. W dwa tysiące dwudziestym roku T V P miał przychody troszeczkę ponad trzy miliardy złotych. T V N z kolei, grupa Discovery, konglomerat na cały świat, korporacja, miał przychody miliard dziewięćset milionów. Mniej więcej złotych. Więc no, wiadomo, to przez to dofinansowanie dwóch miliardów od Państwa dla T V P, ale no, te, te pieniądze coś nam się nie zgadza, że jakby trzy miliardy to dalej więcej niż tam jeden przecinek dziewięć miliarda, nie? Do tego technologia, pewnie. Zagraniczne koncerny mają technologię, bardzo fajną technologię, ale też zawsze można przecież odpowiedzieć, na przykład zmieniając standard odbioru telewizji w taki sposób, żeby ludziom, którzy się nie zorientują, zostało tylko T V P, a wszystkie stacje komercyjne im odpadły z telewizorów. Tak to właśnie zrobił polski rząd w pewnym momencie. Jeśli nie wiedzieliście, to nie ma za co. Witajcie w takich też informacjach. Więc ta przewaga technologiczna, no, to, to na różne strony gra ewidentnie. Jedna rzecz, którą panem profesorem się zgadzamy, niezależne media nie mogą dobić do dwóch miliardów, to, to się zgadzamy. Możecie spróbować nam pomóc dobić do dwóch miliardów, bo my nie dobijamy takich kwot. Yy, nasz Patronite, jak zbierzemy dwa miliardy, to będziemy mieli dwa miliardy w sumie, to spoko. Chociaż już wtedy pewnie nas nie usłyszycie, nie oszukujmy się. I na zakończenie mały cytacik o tym, w którą stronę to wszystko zmierza, jak profesor to widzi, jak ten Zachód działa i tak naprawdę co leży u jego podstaw, co jest jego celem i w jaką stronę idzie. Posłuchajcie, pierwszym przewodniczącym komisji w domyśle europejskiej został Niemiec Walter Hallstein. Co symboliczne. Były nazista. Jep, symboliczne. I to już koniec tej części. Serdecznie dziękuję wam, że byliście z nami. Zostawcie nam lajka, zostawcie suba, żeby widzieć następne filmy. Nie wiemy jeszcze, czy o hicie, czy nie, to się okaże. Do tego wiecie, no to jest nasz Instagram, to są newsiki, jest nasz inny film. Serdecznie go polecamy. Dziękujemy serdecznie patronom, którzy umożliwiają nam robienie tego, co robimy. Możecie też wbić na naszego Patronite'a, jeśli chcecie, zobaczyć rzeczy, pomóc nam te dwa miliardy uzbierać i co, no, staramy się starać dla was. Cześć!